Cześć, witam serdecznie na moim kanale Fitness bez ściemy. Już wracam do Was z regularnymi ćwiczeniami, z wersjami dłuższymi lub bardziej zaawansowanymi dla tych, którzy korzystają też z płatnych subskrypcji. Na razie jeszcze jestem świeżo po chorobie, więc nie będzie nic intensywnego, więc będą to spokojne ćwiczenia wzmacniające, rozciągające i dla wersji w płatnych subskrypcjach będą one trochę dłuższe. Także zapraszam serdecznie. Zaczniemy w pozycji stojącej, stopy szerzej niż szerokość naszych barków, ale równolegle do siebie i unosimy ramiona, trzymając dłonie skierowane do przodu. Wdech i wydech. Ważne, aby sylwetka była wyprostowana, żeby mięśnie brzucha i pośladki były już lekko zaangażowane, tak żeby osoby, szczególnie z pogłębioną lordozą, nie wypychały brzucha, nie przechylały bioder do przodu. Wdech i wydech. Osoby z zaokrąglonymi plecami lub tendencją do garbienia się, zwróćcie uwagę, że kierujecie łokcie na zewnątrz, tak żeby była odczuwalna praca górnej części ciała, szczególnie właśnie w okolicy barków i łopatek. Wdech i wydech. Teraz na przemian prawe, lewe ramię. Wdech i wydech. Bez ruchu bioder angażujemy mięśnie brzucha, mięśnie pośladków, aby biodra były w pozycji nieruchomej. Wdech i wydech. Wdech i wydech. I ostatni raz wdech i wydech. Świetnie. Teraz ruch okrężny ramion. Pracują barki, pracują mięśnie klatki piersiowej. Pracują plecy, szczególnie górna część, więc znowu ta sama uwaga dla osób garbiących się z zaokrąglonymi plecami. Nie przechylać się, nie ciągnąć głowy do przodu. Osoby z pogłębioną lordozą, nie. Jeszcze bardziej tutaj nie przechylać bioder. Angażujcie pośladki, angażujcie mięśnie brzucha. Czujcie, że jest to tylko i wyłącznie praca w stawie barkowym. Wdech i wydech.
Jeszcze 3 powtórzenia. I jeszcze raz wdech i wydech. Świetnie, powoli. Uginamy kolana, skłon do przodu. Łapiemy za przeciwny łokieć, opuszczamy głowę. No chyba że ktoś ma wysokie ciśnienie, to oczywiście pozostaje głowa wyżej niż wysokość serca. Reszta nisko głowa i lekko potrząsamy głową do przodu, do tyłu, na boki, tak żeby rozluźnić mięśnie karku, mięśnie szyi. Teraz przejdziemy do pozycji psa z głową w dół, pomaszerujemy w miejscu. Poczujcie, jak zaczynacie rozciągać mięśnie tylne nogi, łydka, górna część uda, czyli mięśnie dwugłowe. Rozciągamy również ramiona, klatkę piersiową, plecy. Bez nadmiernego kołysania bioder na boki. I przytrzymujemy pozycję z jedną nogą bardziej wyprostowaną. Pięta nie musi dotykać podłogi. Dopóki czujecie, że łydka się rozciąga, to jest to odpowiednia pozycja dla Was. I zmieniamy. Druga noga. Spokojny oddech. I znowu zmiana z przytrzymaniem. Oddech kontrolowany, spokojny. I znowu zmieniamy. I jeszcze raz zmiana, trzymamy. Jeżeli ktoś dotyka piętą do podłogi i czuje, że mógłby tą łydkę jeszcze bardziej porozciągać, to wersja zaawansowana będzie z ustawieniem stopy z przodu i będzie ona dociskać. Zwiększa ciężar i dociska jeszcze bardziej stopę piętę do podłogi. I zmieniamy powoli do pozycji klęku podpartego. Z wdechem, palce podkurczone, tu wyginamy kręgosłup, osoby z pogłębioną lordozą, pozycja neutralna, a z wydechem pracujemy. Tu ściągamy mięśnie brzucha, przechylamy biodra, miednicę biodrową, wdech i wydech. Osoby z zaokrąglonymi plecami odwrotnie. Wy pracujecie bardziej przy wdechu, żeby ściągnąć mięśnie między łopatkami, a pozycja neutralna przy wydechu.
Ci, którzy nie mają tutaj wady postawy, to pracują w swoim zakresie ruchu i przy wdechu, i przy wydechu. Wdech i wydech. Ostatni raz przechodzimy do pozycji dziecka, wyciągamy ramiona. Jeżeli jest za intensywne rozciąganie, to możecie oprzeć łokcie przed ramiona, a komu wygodnie, to jeszcze bardziej wyciąga ramiona przed sobą. Głowę trzymamy lekko uniesioną. Można się jeszcze dodatkowo kołysać na boki. Fantastyczne ćwiczenie rozciągające górną część ciała, ramiona, plecy, górna, dolna część, klatka piersiowa. Teraz dłonie blisko siebie i z wdechem przenosimy lewe ramię, jak najdalej możecie dosięgnąć, i z wydechem powrót. Ta sama strona. Wdech i wydech. Wdech i wydech. I jeszcze dwa powtórzenia. Ostatni raz. Wdech i wydech. Teraz druga strona z wdechem, jak najdalej do boku, do tyłu i z wydechem do przodu. I znowu wdech. Jeżeli macie dużo miejsca, to ramię wyprostowane, pełny zakres ruchu i wydech do przodu. A jeśli tak ktoś tak jak ja, tu ściana blisko, to musimy ugiąć ramię w łokciu, żeby przenieść ramię do tyłu. Wdech i wydech. Ostatnie dwa powtórzenia. I jeszcze raz wdech i wydech. Teraz obie dłonie razem przed sobą i wędrujemy do jednego boku. Jeżeli robicie tą stronę, co ja jestem waszym odbiciem lustra, to wy w prawą stronę. Staramy się, żeby przynajmniej lewe ramię było wyprostowane.
Nie opuszczamy głowy, głowa jest wysoko, czujcie, jak rozciąga się cały lewy bok. Poczujcie, jak z głębokim wdechem unosi się lekko klatka piersiowa i z wydechem powoli opada. Głęboki wdech i wydech. I jeszcze raz wdech i wydech. Zmieniamy stronę. I na maksa tylko tyle, żebyście czuli rozciąganie całego boku. Jeżeli robicie w tą stronę co ja, czyli do waszej lewej, to teraz prawa strona będzie odczuwalna, że się rozciąga fajnie. Im głębszy oddech, tym bardziej odczuwalny ruch górnej części ciała. Unosi się klatka piersiowa i z wydechem lekko opada. Wdech i wydech. Ostatni raz wdech i wydech. Powoli, nie spieszcie się, wracamy do pozycji wyjściowej. Ustawiamy dłonie na wysokość, szerokość naszych barków, kolana na szerokość, wysokość naszych bioder. Lewa noga wyprostowana i będziemy przenosić ciężar ciała z przodu do tyłu. Znowu będziecie odczuwali rozciąganie tylnej części nogi, przede wszystkim łydka, ale jeżeli górna część uda, tylna część nogi jest sztywne, mięśnie są i jest przykurczone, to też będziecie odczuwać nie tylko łydkę, ale górną część nogi, czy może też być pod samym kolanem. Wdech do przodu, z wydechem rozciągamy. Jeszcze raz wdech i wydech. Zmiana strony. Z wdechem do przodu, z wydechem uaktywniamy mięśnie, pracują. Wdech i wydech. Tu zauważycie, że odczuwalne są nadgarstki, odczuwalne są ramiona, więc nie tylko pracujemy nad rozciągnięciem nogi, ale również nad wzmocnieniem górnej części ciała. Ważne, żebyście nie opuszczali klatki piersiowej. To jest taki ruch, jakbyście się odpychali od podłogi, tak żeby zaangażować jeszcze bardziej mięśnie górnej części ciała. Pilnujcie głowy, głowa w linii z kręgosłupem. Wdech, rozluźnienie, wydech, rozciągamy mięśnie nogi.
I jeszcze raz wdech i wydech. Świetnie. Powoli do pozycji stojącej, jak Wam tam będzie pasowało, czy na jednym kolanie, czy w taki sposób jak ja. Powolutku wstajemy. Z wdechem unosimy ramiona. Z wydechem powoli sprawdzamy, jaki jest teraz zakres ruchu w górnej części ciała. Czy czujemy, że się mięśnie rozluźniły, bardziej rozciągnęły, zniknęła sztywność barków, ramion, kręgosłupa. Jeszcze jeden raz wdech i wydech. Jeżeli czujecie jeszcze sztywność w szyi, w karku, to przechylamy głowę na boki. Oczywiście z oddechem wdech i wydech. Świetnie. Super. To wszystko. Przebijamy naszą wirtualną piątkę jak zawsze. <laughs> Szkoda, że nie możemy na żywo, ale niedługo już przygotowuję się do tego, żebyśmy mogli spotykać się na żywo, najprawdopodobniej przez Zoom i będziemy mogli wykonywać razem w tym samym czasie sesje na żywo. Będą one dostępne w wyższych subskrypcjach. O tych Was jeszcze będę informować. Dziękuję bardzo za dzisiaj. Czekam na Wasze kciuki, czekam na Wasze komentarze. Fajnie, że piszecie, że macie czas napisać, jak się czujecie po ćwiczeniach i że są one dla Was skuteczne, bo jest to nie tylko motywacja super dla mnie, że jest odpowiedź z Waszej strony na to, co ja Wam tutaj prezentuję, co Wam oferuję, ale również dla tych, którzy gdzieś tam zobaczą odcinek i nie do końca są pewni, czy te ćwiczenia są skuteczne. Kiedy zobaczą na dole Wasze komentarze, to na pewno jest to dla nich dodatkowa motywacja. Dziękuję wszystkim, którzy korzystają z jakiejkolwiek formy wsparcia mojego kanału, czy to przez płatną subskrypcję, przez płatne podziękowania, czy również postawienie mi wirtualnej kawy. Bardzo, bardzo Wam za to dziękuję. Życzę Wam wszystkim miłej soboty, miłego tygodnia i zobaczymy się z kolejnym odcinkiem w następną sobotę. Do zobaczenia. Kto z Was chciałby skorzystać z dłuższych wersji odcinków, to serdecznie zapraszam. Dołączcie do programu Wspieram Fitness bez ściemy na poziomie Moc bez ściemy, Silna motywacja, Energia Plus czy VIP bez ściemy.